Jesteśmy po meczu Hutnik Kraków Błękitni Stargard. Wynik 4-1. Jest z nami trener gospodarzy Szymon Szydełko. Witam, panie trenerze.
Witam, dzień dobry.
Panie trenerze, bardzo ważne zwycięstwo i też w okazałym stylu. Prosiłbym o krótki komentarz odnośnie całego meczu.
Zagraliśmy naprawdę bardzo dobre zawody. Z Elblągiem mecz był meczem brzydkim, szarpanym, ale też przeciwnik nie pozwolił na jakieś tam ładniejsze granie, bo całkiem był inny charakter i przebieg tego spotkania i tutaj dzisiaj zakładaliśmy, że jeżeli tylko będziemy mieli taką okazję, to będziemy chcieli też pokazać, że potrafimy grać w piłkę i potrafimy grać dobrze w piłkę. Nie ukrywam, że no, zarówno w jednym, jak i w drugim meczu tutaj reagowaliśmy bardzo mocno, jeżeli chodzi o wynik starć bezpośrednich, bo nikt chyba, kto gdzieś tam kibicuje, patrzy na tabelę, nie bierze tego pod uwagę, a tak naprawdę w tych obydwu meczach wygraliśmy, znaczy z Elblągiem wygraliśmy jeden punkt więcej, bo mamy bezpośredni wynik lepszy. Dzisiaj tak samo wygraliśmy za 4 punkty, bo tak samo mamy wynik bezpośrednich spotkań lepszy, więc przy jakiejkolwiek tutaj i z Grudziądzem dokładnie, także w jakiejkolwiek małej tabeli wydaje mi się, że to jest czasem też bardzo istotne i stąd niektóre też decyzje boiskowe, przedmeczowe i w trakcie meczowe, także no tutaj bierzemy wszystko pod uwagę, żeby wynik końcowy przede wszystkim był taki, jaki oczekują kibice i oczekujemy my sami od siebie.
I z Grudziądzem też.
I tutaj bardzo mnie cieszy to zwycięstwo. No zagraliśmy, tak jak powiedziałem, niezłe spotkanie w defensywie, naprawdę nieźle. Martwi mnie tylko te miękkie faule, które dostajemy w kółko pod rzut karny, bo takie trzy rzuty karne, które żeśmy dostali w tej rundzie, mówię o rzucie karnym z Lechem Poznań, o rzucie karnym na 2-1 ze Zniczem Pruszków i dzisiejszym rzucie karnym, to po prostu, no już nie chcę tu szukać jakichkolwiek porównań brzydkich nawet, ale były strasznie miękkie i tutaj uważam, że nie było to, <laughs> że tak powiem, po gospodarsku nawet i ta bramka na 2-1 niepotrzebna. No ale jeżeli chodzi o ofensywę, to dzisiaj było widać, że potrafimy grać w piłkę, cieszy nas granie w piłkę i konstruujemy bardzo dużo sytuacji, bo tak naprawdę z całym szacunkiem dla rywala, bo rywal w poprzednich meczach pokazywał się naprawdę z bardzo dobrej strony, to wydaje mi się, że dzisiaj najmniejszy wymiar kary, bo powinniśmy tych bramek zdobyć zdecydowanie, zdecydowanie więcej.
No jeszcze pytanie o przebieg, bo troszeczkę przypominało to spotkanie na początku ten mecz ze Zniczem. Nawet Też w szóstej minucie chyba dokładnie ten sam timing pierwszego gola. Gdzieś tam z tyłu głowy pojawiło się <laughs> takie porównanie też u Pana po tym pierwszym golu zdobytym szybko. Bylebyśmy tylko tak nie zachowali się jak w tamtym meczu ze Zniczem, bo wtedy Pan mówił też po konferencji, że no ta bramka, czy też w wywiadzie, że ta bramka paradoksalnie Was uśpiła. Jak to wyglądało dzisiaj?
No na pewno uśpiła nas, ale nie miałem takiej myśli nawet, bo czułem od początku, że na przykład ze Zniczem do tej bramki do szóstej minuty mimo wszystko czułem, że ten Znicz jest niebezpieczny. Stworzył przed bramką jeszcze dwie groźne sytuacje i widać było, że się odgryza i gdzieś tam już w głowie jakiś tam lekki niepokój się pojawił nawet przed bramką na 1-0 dla nas. No nie będę ukrywał, że było czuć, jak się już mecz układa z przebiegu, że ten Znicz to jest naprawdę niebezpieczna drużyna, a szczególnie te dwa szybkie pistolety z przodu były bardzo trudne do powstrzymania. No i tutaj ze Zniczem miałem takie myśli, nawet przy bramce, że to jeszcze nie jest tak fajnie i tak nie będzie kolorowo, ale tu dzisiaj nie, tutaj widziałem od początku, że tutaj jest dobrze, że kontrolujemy i tak naprawdę do gola mieliśmy już dwie sytuacje i to była kwestia dla mnie czasu. No nie ukrywam, że jakieś tam może troszkę mieszane uczucia pojawiły się przy rzucie karnym, bo uważam, że powinniśmy dowodzić takie wyniki bezpieczne 2-0 do przerwy i sobie wszystko poukładać w szatni na spokojnie, a tak to trochę też było nerwowo, ale mówię, no muszę to jeszcze zobaczyć, nie chcę też tego oceniać, ale wydaje mi się, że ten karny był bardzo miękki.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.